Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Coś mówiłeś ciekawego?
Tak, co tak stoisz?
E, co tak stoję, sprawdzam, e, czy pogoda jest fajna, także myślę i mam nadzieję, że będzie komplet kibiców, a my zapewnimy dobrą zabawę.
Lewa obrona, lewa obrona do, do wymiany, mówię.
Wczoraj musiał zejść ze stałych fragmentów, bo nie mógł piłki dokopać. Dobrze, że to mamy nagrane. No.
Chude nóżki, to nie ma z czego.
Jak się czujesz przed debiutem?
Fantastycznie się czuję, pewny siebie, czekam na debiut.
Dzisiaj Leo po raz pierwszy od kilku lat, od wielu lat kibice zobaczą Rossi Pereira Leandro w pierwszym składzie na stadionie Przystruga w naszym domu z opaską kapitańską. Jak się czujesz przed tym faktem?
Bardzo dobrze się czuję, na, na to też długo czekałem, aczkolwiek nigdy nie, chyba nie byłem kapitanem na Strugie. No, też wyjątkowy dzień dla mnie. Dla mnie najważniejsze co jest, no, żeby były trzy punkty, ro, robię sobie prezenty.
No właśnie gramy z drużyną, która jest niespodziewanym liderem tabeli, natomiast ta kolejka pokazuje, że niekoniecznie faworyci wygrywają, więc i my walczymy o trzy punkty.
Zgadzam się, przede wszystkim jeszcze gramy u siebie, tak. Na pewno trybuny nam dzisiaj e, wsparcie ich bardzo ważne. Ale jesteśmy przede wszystkim bardzo pewni siebie i na pewno wszystko robimy, żeby ten trzy punkty został w Radomiu.
Pogoda nie przeszkadza, bo ty jesteś przyzwyczajony, a twoi koledzy z Brazylii.
O, musimy dać radę.
Tak jest. Super, dzięki bardzo, powodzonka.
Dziękuję bardzo.
Dużo oliwki, żeby pan nie podrapał. Ja już wezmę oliwki. Polać panu na drugą nogę?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Proszę.
Dobry, jakieś oczekiwania co do dzisiejszego meczu?
No myślę, że wygramy. Wszystko ustawione pod lidera, cała kolejka. To myślę, że dzisiaj niespodziankę Radomiak sprawi i wygra.
No mamy wygrać.
To innego wyjścia nie ma.
Jakiś wynik typujecie konkretny?
jeden jeden typuję.
jeden jeden, czyli remis, a ty?
jeden jeden.
Jakby wygrać.
dwa do zera. trzy do zera.
Niech będzie dwa jeden.
dwa jeden. A jakiś bohater dzisiejszego meczu?
To będzie, to będzie trochę sentymentalne, ale chciałbym, żeby to był Leo, no bo zasłużył, żeby coś zrobił, zrobić na nowym sta stadionie, na powrocie na Struga, no nie, no to, to, to wiadomo. Ale więc no, to zostańmy przy tych sentymentach.
Czy cieszy się pan, że Leo jest dzisiaj kapitanem i wychodzi w pierwszym składzie?
Oczywiście, że tak. To jest legenda. Był z nami od trzeciej ligi.
Wyróżnienie października drużyną tego miesiąca został rocznik dwa tysiące sześć Akademii Radomiaka. Wielkie brawa dla chłopaków. Norbert Kotysiewicz, Miłosz Kunel, Mateusz Mucha, Sebastian Mulak. Dla rocznika dwa tysiące sześć Akademii Radomiaka. Wyróżnienie za październik i przede wszystkim
Uśmiechy, uśmiechy, dawać! Gratulacje, dzięki!
Numer trzynaście, Jan! trzydzieści trzy to Dawid! I z numerem siedemnaście Leonardo!
Mano, a gente tá em casa, mano. As pessoas que não tá jogando, mano, vai entrar e vai ajudar a gente, que é o mais importante, mano. Todo mundo aqui é importante nessa porra, mano. Vamos ganhar a merda desse jogo hoje, mano. Wygramy dzisiaj. Wygramy! Po meczu bawimy się tutaj.
Pierwszy minut, dawaj, kurwa, jedziemy, dawaj!
Zakończył pierwszą
Pereira Leandro numer dziesięć. Eddie Semedo numer siedem.
zmianę w zespole Jan Krzysztof.
Dzisiejszego spotkania. Ostatni gwizdek sędziego pana Piotra Tarasyka i do zobaczenia.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.